Dzisiaj Tagesschau, czyli główne wiadomości głównej mainstreamowej telewizji niemieckiej A R D, na swojej stronie internetowej zastanawiają się, kto jest ważniejszy, Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej czy konstytucje poszczególnych krajów. Podają tu przykłady, kiedy to Niemcy jako kraj nie podporządkowały się wyrokom Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Podają, że tego typu problemy mają również inne kraje, na przykład Szwecja. Co ciekawe, nie podają tego, że Polska ma gigantyczne i to od wielu lat problemy, kto jest ważniejszy, czy Konstytucja Polska, czy Trybunał Sprawiedliwości, i że zdania w polskim narodzie są podzielone na ten temat. Niewątpliwie o tym nie piszą, ale co ciekawe, na koniec artykułu stwierdza autor, że jednak póki Unia Europejska jest związkiem państw, a nie federacją, to konstytucje poszczególnych krajów pozostają w mocy. I to jest ciekawe. Listek Elf ze Stuttgartu. Pozdrawiam.